Jestem duchem perłowej farmy!
Tam jest! Szybko, łapmy go!
Ja, lepiej nie próbujcie, radzę wam! Bo wiele sztuk magicznych znam, kiedy czyjś nos pochwycę raz, ma żadny głos i siną twarz, więc zmykać stąd, dopóki czas. Gdy tylko chcę, to robię pstryk, rozpływam się i znikam w mig, nim zechcę was na obiad zjeść, dopóki czas. Zmykajcie gdzieś, zrobię, co chcę, a przestraszycie się, bo mam zamiary złe, straszne, straszne! Mam już plan, by dzionek ten zmienić wam w koszmarny sen. Więc jeśli tu jest jeszcze ktoś, niech zmyka rad, niech zmyka rad, niech rad stąd zmyka, tak, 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 bo mam was dość! Bu!